Jak rodzi się noworodek, to on nie jest białą, niezapisaną tablicą, która stoi do dyspozycji rodziców, którzy z kolei mogą przenieść na to dziecko swoje oczekiwania, niespełnione marzenia, plany do realizacji. Wchodząc na ten świat, mamy swój cel, mamy swoją misję, <laughs> można tak powiedzieć, do realizacji. Po czym to poznajemy? Po pierwsze po tym, że jeżeli ktoś mówi nam, co mamy robić, to przychodzi taki moment w życiu, że się buntujemy, że albo świadomie, jeżeli mamy większą pewność siebie, mówimy nie, nie chcę tego robić i szukamy swojej drogi, bądź w środku organizm, nasz organizm daje nam sygnały, że jest coś nie tak, na przykład poprzez choroby. I być może i w Twoim życiu jest teraz tak, że dochodzisz do miejsca, w którym zastanawiasz się, co robić, co jest Twoją drogą, co jest dla Ciebie, a co jest tylko tym, co odtwarzasz, realizując czyjeś marzenia, czyjeś plany. Wszystko zostało zapisane na kartach historii rodziny, ponieważ powtarzamy cykle.